W konkursie Gazety Leśnej wygrałem zbiornik na paliwo z firmy SWIMER o pojemności 200 litrów. Zbiornik używamy do dowozu paliwa do maszyn pracujących w lesie, szczególnie do tych mniejszych maszyn. Najczęściej dowozimy paliwo tym zbiornikiem do mniejszych maszyn, ponieważ zbiornik o pojemności 200 litrów zaspokoi mi na przykład 3 ciągniki, gdzie mi starczy paliwa na 3-4 dni. Ale wykorzystujemy go również do dowozu większych maszyn, chociaż duży harwester ma swoją własną pompę zasilania i tutaj tylko w sytuacjach takich awaryjnych.